Panie ministrze, panie wojewodo, dostojni goście, księże biskupie, drodzy mieszkańcy. Przechodząc obok pomnika Jana Pawła II, zauważymy na nim napis: Wolność jest człowiekowi dana i zadana. To jest pomnik, który postawiliśmy temu wielkiemu człowiekowi u nas w Głubczycach. I dzisiaj, odsłaniając ten pomnik, Kolumnę Wolności, powierzamy kolejnym pokoleniom słowa naszych wielkich rodaków, Jana Ignacego Paderewskiego i generała Władysława Andersa. Te słowa wyryte na tym cokole, na tej kolumnie wolności, z wiarą, że będą pamiętać o nich nasi mieszkańcy i następne pokolenia. Słowa te, wypowiedziane przez, tak jak już powiedziałem, Jana Ignacego Paderewskiego i generała Andersa, są też dopełnieniem tego, co powiedział do nas w tych pierwszych słowach Jan Paweł II. Szczególnie to zdanie Władysława Andersa, Piłsudczyka, żołnierza, który walczył w wojnie w 1939 roku, więźnia Łubianki, tego, dzięki któremu z armią jego z Rosji Sowieckiej wyemigrowało wielu Polaków z Sybiru. Ci, którzy mogli tam zginąć. Anders ich przeprowadził do Iranu i tam mogli dopełnić swoje życie. I dlatego tak ważne są te słowa, według mnie, które on do nas z tej kolumny wypowiada. Dzisiaj mamy wolną ojczyznę. Nie musimy walczyć o niepodległość, ale musimy się zjednoczyć w pracy dla jej bezpieczeństwa. Powinniśmy za słowami generała odrzucić wszystko, co nas dzieli, i brać wszystko, co nas łączy. To jest napisane na tej kolumnie, wyryte w kamieniu. Ale ja chciałbym jeszcze w tym swoim wystąpieniu powrócić do tekstu, o którym zawsze myślę, kiedy mówimy o wolności. To jest według znawców jeden z najważniejszych tekstów naszej literatury. Hymn do miłości ojczyzny. Napisał go biskup Ignacy Krasicki Po pierwszym rozbiorze Polski w roku 1774. My trochę o nim zapomnieliśmy, o tym hymnie. To był nieoficjalny hymn Polski w czasach rozbiorów. Zaczynał się słowami: Święta miłości kochanej ojczyzny, czują cię tylko umysły poczciwe. Ale jest tam druga zwrotka, często niepowtarzana, o wolności. I ja pozwolę sobie ją tutaj przytoczyć. Ona jest napisana takim nieco archaicznym językiem, ale pięknym językiem polskim. Wolności, której nie docieka gminy jarzma zwykły, nikczemny i podły. Cecho dusz wielkich, ozdobo człowieka, strumieniu boskich cnót zaszczycąc źródły. Tyś tarczą twoich Polaków od wieka. Z ciebie się pasmem szczęścia nasze wiodły. Większaś nad przemoc, a kto ciebie godny, pokruszył jarzma albo padł swobodny. Dzisiaj tą kolumną oddajemy hołd i zapisujemy we wdzięcznej pamięci tych wszystkich naszych rodaków, którzy przez wieki kruszyli jarzma niewoli i zniewolenia, a szczególnie tych, którzy padli swobodni, jak pisze poeta, często w naszych narodowych powstaniach, często bezimienni, w wojnach, konspiracji, w łagrach i więzieniach. Niech ten pomnik będzie naszym dowodem wdzięczności i pamięci o wszystkich bohaterach naszej historii, także tych, którzy ciężko pracowali dla tej naszej ojczyzny. Ja sobie nie przypisuję szczególnej jakby zasługi w tym, że ten pomnik został w Głubczycach, rosyjski pomnik został zlikwidowany. To jest zasługa Instytutu Pamięci Narodowej, przede wszystkim wtedy, kiedy kierował nim jeszcze obecny prezydent, pan dr Karol Nawrocki. Ale chcę podziękować wszystkim, dzięki którym tu w miejsce tego pomnika powstała ta piękna kolumna. Piękny obiekt świadczący o patriotyzmie naszego tutaj społeczeństwa i o tym, że nie zapomnieliśmy o tych wszystkich, którzy walczyli o wolność i niepodległość Polski.
Dziękuję w imieniu naszych mieszkańców, właśnie wszystkim, którzy przyczynili się do powstania tego pięknego pomnika. Dziękuję księdzu biskupowi Rudolfowi i księżom koncelebrantom na czele z naszym proboszczem za sprawowanie mszy świętej w intencji ojczyzny i poświęcenia pomnika. Dziękuję panu generałowi brygady Mieczysławowi Spychalskiemu i żołnierzom 10. Brygady Logistycznej za oprawę wojskową dzisiejszej uroczystości i pomoc w jej organizacji. A korzystając z okazji, chciałem panu generałowi podziękować za wieloletnią współpracę pana generała i brygady 10. Brygady Logistycznej z naszymi harcerzami. Bardzo za to dziękuję. Dziękuję pracownikom usług komunalnych za przygotowanie pomnika do uroczystości. Dziękuję pani dyrektor Joannie Sulej-Piskosz i wszystkim pracownikom Instytutu Pamięci Narodowej zaangażowanych i mogę powiedzieć za wzorcową wręcz współpracę z nimi. Bardzo im za to dziękuję. Dziękuję projektantowi kolumny, panu Krzysztofowi Pęskiemu i wykonawcy kolumny firmie Szołtun Kamieniarstwo z Wągrodna, a także panu Rafałowi Skomalowi, naszemu architektowi, za bezinteresowne załatwienie formalności prawno-budowlanych związanych z budową pomnika. Dziękuję pani doktor Barbarze Piechaczek, dyrektorowi Powiatowego Muzeum w Głubczycach, za koncepcję tego pomnika i koordynowanie procesu budowy z ramienia gminy, a także za ogromne zaangażowanie w przygotowanie dzisiejszej uroczystości. I dziękuję wszystkim niewymienionym przeze mnie ludziom, którzy przyczynili się do tego, że ten pomnik dzisiaj w Głubczycach stoi. Dziękuję bardzo naszemu społeczeństwu, że tak licznie przybyło na to spotkanie dzisiejsze, na odsłonięcie pomnika, bo daliście tym samym wyraz swojego patriotyzmu. A także moim kolegom samorządowcom z sąsiednich gmin, którzy zechcieli przybyć dzisiaj na tę uroczystość. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, panie burmistrzu.